Czy wiesz, że zwykła kombinacja produktów spożywczych może po cichu szkodzić Twojemu zdrowiu? Dzisiaj porozmawiamy o niepokojącym ryzyku związanym ze słodkimi ziemniakami i innym składnikiem szeroko stosowanym w życiu codziennym. Pieczony batat. Wiele osób uważa, że słodkie ziemniaki to zdrowy i niezbędny wybór, ale łącząc je z konkretnym pokarmem, możesz narazić swój organizm na ryzyko, takie jak rak, a nawet problemy z pamięcią. Twarz krzycząca ze strachu. W tym filmie zrozumiejcie, co nauka mówi o tym ukrytym niebezpieczeństwie, dlaczego tak się dzieje i oczywiście jak uniknąć tej pułapki na talerzu. Zostańcie do końca, bo podzielimy się także niezbędnymi wskazówkami, jak bezpiecznie i zdrowo spożywać słodkie ziemniaki. Pierwsze, dlaczego słodkie ziemniaki są tak popularne? Słodkie ziemniaki często uznawane są za superfood. Bogata w błonnik, witaminy i przeciwutleniacze, jest ulubionym wyborem wśród sportowców i osób poszukujących zbilansowanej diety. Jednak sposób, w jaki go konsumujesz, robi różnicę i tu pojawia się problem, który omówimy. Ziemniak. Drugie niebezpieczeństwo niewłaściwej kombinacji. Niedawne badanie wskazuje, że łączenie słodkich ziemniaków z żywnością bogatą w azotynę taką jak niektóre rodzaje przetworzonego mięsa może wytwarzać związki szkodliwe dla zdrowia. Azotyny w połączeniu z niektórymi składnikami żywności bogatej w węglowodany, takimi jak słodkie ziemniaki, mogą tworzyć nitrozoaminy, substancje powiązane z rozwojem raka. Trzecie, czym są nitrozoaminy i dlaczego są niebezpieczne? Nitrozoaminy to związki chemiczne powstające w określonych warunkach, takich jak wysoka temperatura lub środowisko kwaśne, na przykład żołądek. Związki te mogą uszkadzać D N A komórek, co może prowadzić do rozwoju nowotworów. Spożywanie słodkich ziemniaków z potrawami takimi jak na przykład bekon lub kiełbaski może zwiększyć to ryzyko. Czwarte objawy, które mogą się pojawić. Chociaż rak nie daje natychmiastowych objawów, u wrażliwych osób takie połączenie może powodować dyskomfort, taki jak ból brzucha i nudności. Dodatkowo nagromadzenie toksycznych związków w organizmie może prowadzić do stanu zapalnego, który wpływa na pamięć i inne funkcje poznawcze. Piąte badania i dowody naukowe. Ostatnie badania przeprowadzone przez renomowane instytucje, takie jak Uniwersytet Harvarda, potwierdzają związek między nitrozoaminami a nowotworami. Badania laboratoryjne wykazały, że nawet niewielkie ilości tych substancji mogą powodować długotrwałe szkody. Szóste bezpieczne alternatywy dla spożycia słodkich ziemniaków. Aby uniknąć ryzyka, jedz słodkie ziemniaki z produktami bogatymi w przeciwutleniacze, takimi jak warzywa liściaste, pomidory i cytryny. Składniki te pomagają neutralizować działanie azotynów w organizmie.
Mądrym wyborem jest także unikanie przetworzonych mięs. Siódme techniki przygotowania, które robią różnicę. Sposób przygotowania słodkich ziemniaków może mieć wpływ na ich bezpieczeństwo. Gotowanie na parze lub podlewanie zamiast pieczenia lub smażenia może zminimalizować powstawanie szkodliwych związków. Ósme pokarmy stanowiące zdrowe uzupełnienie słodkich ziemniaków. Sugestie obejmują łączenie słodkich ziemniaków z chudymi białkami, takimi jak grillowany kurczak, lub z pełnymi ziarnami, takimi jak komosa ryżowa. Kombinacje te zapewniają równowagę żywieniową i są wolne od ryzyka. Dziewiąte mity na temat słodkich ziemniaków i raka. Wiele osób uważa, że cała żywność bogata w węglowodany jest niebezpieczna. Jednak problem leży w połączeniu, a nie w izolowanym pożywieniu. Warto to zdemistyfikować, aby nie eliminować tak odżywczego składnika z diety. Dziesiąte praktyczne wskazówki na co dzień. Czytaj etykiety przetworzonej żywności, którą spożywasz. Sprawdź obecność azotynów i unikaj ich regularnego spożywania. Aby zmniejszyć ryzyko, konieczne jest również przyjęcie zbilansowanej diety. Jedenaste spojrzenie na profilaktykę. Kluczem jest równowaga. Dieta bogata w owoce, warzywa i chude białka jest najlepszą obroną przed problemami zdrowotnymi związanymi z dietą. Dwunaste znaczenie doradztwa ekspertów. Przed wprowadzeniem drastycznych zmian w diecie skonsultuj się z dietetykiem lub lekarzem, aby uzyskać spersonalizowane wskazówki. Trzynasta rola antyoksydantów w zdrowiu. Włącz do swojej diety produkty bogate w przeciwutleniacze, które pomogą Twojemu organizmowi zwalczyć możliwe szkody spowodowane przez szkodliwe substancje. Czternasty Jak rozpoznać wiarygodne informacje w internecie. Nie wszystko, co czytasz, jest prawdą. W poszukiwaniu informacji o żywności opieraj się na badaniach naukowych i rzetelnych źródłach. Słodkie ziemniaki nadal są zdrową żywnością, jeśli są prawidłowo spożywane. Unikanie niebezpiecznych kombinacji to ważny krok w kierunku ochrony zdrowia. Dziś odkrywamy jedno z ukrytych niebezpieczeństw związanych ze słodkimi ziemniakami i nieodpowiednimi kombinacjami żywności. Konkluzja jest taka, że słodkie ziemniaki same w sobie są zdrowe, ale musimy zwracać uwagę na to, jak i z czym je spożywamy. Zdrowie zaczyna się od świadomego wyboru produktów, które nakładamy na talerze. Dziękuję bardzo, że zajrzałeś do tego momentu. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, zostawić lajka i aktywować dzwonek dla M in więcej treści na temat zdrowia i dobrego samopoczucia. Udostępnij ten film komuś, kto uwielbia słodkie ziemniaki, ale być może popełnia ten błąd. W komentarzach napiszcie nam, jakie jest wasze ulubione połączenie ze słodkimi ziemniakami. Jesteśmy ciekawi.